Dobra, idziemy.
Zbierajmy się! Chodźcie!
Powiedz mi, bracie, tak dla logiki. Jeżeli wpadniemy w tą pętlę czasu, to skąd będziemy wiedzieć, że w nią wpadliśmy? Hm. No, nawet się tego nie dowiemy. Chodź.
Wszystko marność. Podłe wieśniaki, hultaje i roby.
Już to mówiła.
A, to wy! Myślałem, że to jacyś inni przyszli. Ja jestem okrutnik Wulkan, pan i władca wszechświata. Bezlitosny, nieubłagalny i nieobliczalny. To ja napadłem na osadę Kilingów, starszyznę wyciąłem w pień, spaliłem namioty, porwałem kobiety i dzieci i zabrałem im jednego konia do pracy w polu. <laughs> Tak to jest, jak się nie płaci czynszu za miejsce na polanie. Na mojej polanie i w moim lesie! <laughs> Pewnie już o mnie słyszeliście, więc wiecie, że wszystko dookoła widzę i słyszę. Ciekawe też, co ci durnie wyprawiają. Jak wyjdą z potyczki z syrenami, do których, jak się powie prawdę, rzucają klątwę, wchłaniając na wieczność! Syreny są przebiegłe i równie bezwzględne jak ja, więc lepiej nie podskakujcie i bójcie się! <laughs> Miałem nie uprzedzać, Tak, ale powiem wam, że ci drudzy w lasach Fata Morgany wpadli już w pętlę czasu i nawet o tym nie wiedzą. <laughs>
O, jak tu dużo się dzieje! Tak wielu żeglarzy przepływających tędy dawno nie widziałam.
Och, nie raduj się z tego powodu, moja znienawidzona siostro. Mieszkamy tuż obok najbardziej uczęszczanych traktów morskich. Tylko mądrzy żeglarze zapuszczaliby się w te rejony.
No właśnie, znoszę to nad wyraz spokojnie, że ruch na tym szlaku jest tak duży.
Och, nie płacz, moja droga. Zobacz. Dookoła nie ma mielizn, żadnych zdradliwych skał, prądów morskich. A ten statek co tu trzy lata temu, pamiętasz?
Trzy lata. Trzy lata temu! Ojej, jakie to szczęśliwe syreny!
Och, idźcie, moje drogi, napijcie się gorącej herbatki. Wasza ciocia po raz kolejny nie ma depresji. Idźcie, idźcie. O! Jak los nam dziś nie sprzyja. Widzę, że jacyś pewni siebie marynarze wpłynęli na te wszystkim znane wody. Zobaczymy, czego chcą.
Ahoj, piękne syrenki!
Cicho, głupcze! Musisz im powiedzieć, że są brzydkie.
No Ale one są piękne. Miód, maliny, no i te orzeszki.
Ale musi być to brzydkie. Jak powiesz prawdę, to rzucą na nas klątwę, nie pamięta?
Klątwa!
A, klątwa, zapomniałem.
Klątwa, durniu jeden.
Jesteście tak brzydkie, że nie mam ochoty na was patrzeć.
Nie mam ochoty na was, ale, aleś się wysilił, wiesz co, żeś się popisał teraz.
No cóż miałem powiedzieć, jak one są takie brzydkie.
Weźcie tylko do tyłu, oni zarządzę się tam na szlak trafi normalnie.
O! Witajcie, marynarze! Jestem Parwinia, najmilsza ze wszystkich syren.
O.
Chyba znacie te wody, skoro się tu zapuszczacie.
Tak, znamy.
Tak, znamy, znamy! Pływamy tędy codziennie, tak!
Pływamy tędy tak często, że nas nawet nie widzisz.
Skończcie mać głupio gadać i zamilczcie. O, ale ona jest piękna!
No proszę, proszę.
A spójrz no jakie warunki!
No, to powiedz jej, że jest brzydka, może się zgodzi oddać gąbkę z własnej woli.
Właśnie.
Nie no. No jak brzydka, mówię, przecież jest piękna!
Ale wodzu, no! Klątwa, trzeba jej powiedzieć, że jest brzydka, na odwrót, no.
Klątwa!
A zapomniałem! O syrenko, aleś ty brzydka!
O żeglarzu sprawiony, ty również mnie nie pociągasz. Możesz mnie mieć?
Ajajaj!
Co się tam dzieje?
Mówi, że nie jestem w jej typie.
O, dobrze mówi, no, wodzu!
No dobrze mówi.
Tak jest na odwrót.
No jak dobrze mówi, mówi, że nie jestem w jej typie, że nie mogę jej mieć!
Ale na odwrót jest, klątwa!
Na odwrót jest. Klątwa.
Nie pamiętasz? Puknijże się, no!
A zapomniałem! O syrenko, skoro cię nic nie pociągam, to ci nie wezmę tu i teraz.
O żeglarzu przebrzydły, widzę, że działasz w tym nurcie bardzo powoli. Minie z rok, zanim mnie rozpalisz.
O syrenko, aleś ty szkieletorszczyzna! Na twój widok to, to... A to aż mi się niedobrze zrobiło!
Dawaj, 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 wodzu, no!
O żeglarzu, nie chcę, żebyś mnie wziął i mnie nie weźmiesz.
Więc cię nie wezmę tu i teraz, jasne!
Jest! Jest, chłopaki! Wziął ją! Wziął ją! Jest, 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 jest! Jest! To jest gość! O, łatwo, gładko poszło, szybciutko, no nie.
Chłopaki, coś wam muszę powiedzieć.
No? Co?
O mało co nie ze, nie narobiłem w gacie.
O, o mały włos to wszyscy byśmy przepadli, no!
No.
Jakby, jakby powiedział prawdę, To już po nas.
Tak, klątwa. No.
Ja chyba tego nie wytrzymam. Całe życie w stresie.
A, i zestresujesz się. Ciesz się, że tak się to wszystko skończyło, a nie inaczej, no.
Trzymajmy teraz kciuki, żeby ją zamęczył na tyle, żeby zemdlała.
Właśnie.
Pamiętacie, co mówi przepowiednia? Tylko gdy syrena zemdleje, klątwa przestaje działać.
No. O.
I tylko wtedy można jej zabrać gąbkę.
O, no to czekamy, chłopaki, w takim razie.
A długo to potrwa?
Czekajmy.
Nie, nie, niedługo.
Nie, chwilę. Poczekamy. Zobaczymy, jak się wódz uwinie. Coś tam cicho w tych krzakach, nie?
Długo jeszcze?
Nie, niedługo, niedługo.
Chłopaki! Chłopaki! Zemdlała! Klątwa nie działa! Gdzie ta cholerna gąbka? Chłopaki! Możecie mi pomóc? Ja już nie mogę!
No tam, pudełko tam w ogóle.
No jasne! Ja bardzo chętnie!
Cicho! Durniu,
Gdzie leżysz, durniu jeden?
Siedź na tym statku, gdzie się rusza?
Mówi, mówi, że może i żeby mu nie pomagał.
O, już zapomniałem.
Klątwa, zapomniałem.
Ej, pospali się tam czy co? Chodźcie mi tu pomóc!
Tak, tak, idziemy, idziemy.
No tak, tak, biegniemy. Już, już.
Po skokach nawet lusie bierzemy ze sobą. Tak.
Durnie! Zemdlała! Klątwa nie działa!
Tak, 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 no.
Tak, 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 nie działa, nie.
Tak, klątwa nie działa, a my nie jesteśmy napaleni za syrenki,
Nie jesteśmy.
Nie,
Nie, nie, nie, nie, nie.
haha.
nie kręcą nas wcale, wodzu.
Klątwa nie działa!
Ło!
Mówi prawdę!
No!
Wow!
No wreszcie połapały się jopy! Chodźcie, pomóżcie mi ją wyciągnąć za krzaku!
Dawaj, idziemy, chłopaki, chodźcie! Szybko! Wodzu, trzymaj! O, spokojnie, czekajcie, muszę ją tutaj...
Nie pchaj, nie pchaj się.
Ostrożnie, ostrożnie!
Mamy ją! O!
Ej, przesuń, przesuń się.
O, czekajcie! Ło! Ależ ciałko, proszę, proszę!
A.
Dycha jeszcze? O!
A.
Ale ciało, ale kształty.
O! Wodzu, dotknąłeś ją?
U nas,
O!
Aha.
u nas w wiosce nie miałaby łatwego życia.
Ej, ej, weźcie ją, obróćcie na bok.
O! Bierzemy ją?
Gąbkę ma przypiętą do paska.
Ktoś jej nawet paska nie rozpiął.
No.
Dobra, dobra, dawać ją na trzy.
Czekaj. Raz, dwa,
Dwa, trzy!
Czekaj, szybko, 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 szybko. Mam, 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 mam.
Mieczem, mieczem.
Jest!
nie!
Jest! Jest! Ej! Chłopaki, budzi się! Spadamy!
Nogi, chłopaki!
Dawaj, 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 dawaj.
Hop, hop! Hop, hop! Chłopaki! Chłopaki! Chłopaki, gdzie wy jesteście? Chłopaki, nie róbcie sobie żartów, no! Chłopaki!
Co się tak drze?
A.
Tu jesteśmy!
Jezu, już myślałem, że gdzieś poszliście. Słuchajcie no. Czy jesteście pewni, że idziemy właściwą drogą? Czy my na pewno mamy iść tam?
No skoro przyszliśmy stąd, no to chyba mamy iść tam.
No, zwłaszcza, że nie ma innej drogi.
<laughs> No właśnie, nie ma innej drogi. Ale spójrzcie, spójrzcie tu na to drzewo. Nie wydaje wam się, że już tędy przechodziliśmy?
Pierwszy raz widzę takie drzewo.
No ja też takie pierwsze raz drzewo widzę.
Jesteście pewni?
No nie.
A. Więc nie jesteście pewni.
Bracie mój drogi, czy to już ten strach przed spotkaniem mieczem za, stanął ci w głowie? Czy może ta cebula, którą niesiesz w kieszeni, załzawia ci oczy? No rozejrzyj się, spójrz dookoła. W tym lesie jest milion drzew identycznych jak to.
Z milion to mało powiedziane.
No to normalne więc, że wydaje ci się, że już takie drzewo widziałeś. Jak myślisz, dlaczego ten las nazywa się lasem Fata Morgany?
No bo cały czas wydaje nam się, że widzimy coś, co już widzieliśmy.
<laughs>
Kolega wrócił z dalekiej podróży.
No. Tak więc wydaje ci się, że już to drzewo widziałeś, a tego drzewa nie mogłeś widzieć wcześniej, bo skoro przyszliśmy stamtąd, a idziemy y, tam, to znaczy, że jeszcze tędy nie szliśmy.
No a jak tędy nie szliśmy, to znaczy, że nie widzieliśmy tego drzewa.
No dobra, już nie mam w głowie, rozumiesz teraz?
Nie rozumiem.
No dużo tej, tej, tej cebuli wziąłeś.
Cztery główki.
To daj jedną, bo coś mi pali w żołądku. Trzy główki w zupełności wystarczy.
Nie pytaj. Dajże się. Jedną. Na wiedźmy to i jedna wystarczy.
No, od samego zapachu ja się na nim porządnie wysmarujemy zwierzę jeśli na to.
Co za durne babsko.
No, durne, nie durne. Po prostu jak każda kobieta ma swój słaby punkt i tyle, nie?
No może chodźmy.
Dajcie, szkoda czasu na chwilę.
A co z tą pętlą czasu? Skąd będziemy wiedzieć, że w nią wpadliśmy? He?
Nawet jak w nią wpadniemy, to nie będziemy o tym wiedzieć.
Daleko jeszcze!
Duże daleko.
Hop, hop! Hop, hop! Chłopaki! Chłopaki, gdzie wy jesteście? Chłopaki, nie róbcie sobie żartów, co? Chłopaki!
Co się tak drzesz?
Tu jesteśmy!
A, już myślałem, że gdzieś poszliście. A, poszliśmy. Słuchajcie. Chłopcy, czy wy jesteście pewni, że idziemy właściwą drogą? Czy my na pewno mamy iść tam?
No, skoro przyszliśmy stąd, to chyba mamy iść tam, nie?
No, zwłaszcza, że nie ma innej drogi.
A, no właśnie, nie ma innej drogi. Ale spójrzcie, spójrzcie na to drzewo. Nie wydaje wam się, że już tędy przechodziliśmy?
Pierwszy raz widzę takie drzewo.
Ja też nie pierwszy.
Jesteście pewni?
No nie.
A.
Więc nie jesteście pewni.
Bracie mój drogi, czy tobie już strach przed spotkaniem z zamąć w głowie? Czy może ta cebula, którą w kieszeni załzawija ci oczy? No rozejrzyj się, spójrz dookoła. W tym lesie jest milion drzew, ty lecz jak to.
Milion to mało powiedziane.
To normalne więc, że wydaje ci się, że już takie drzewo widziałeś. Jak myślisz? Dlaczego ten las nazywa się lasem Fata Morgany?
No, bo cały czas wydaje nam się, że widzimy to, co już widzieliśmy.
No, no.
Kolega wrócił z dalekiej podróży.
Tak właśnie. Dlatego wydaje ci się, że już takie drzewo widziałeś, a tego drzewa nie mogłeś widzieć wcześniej, bo skoro przyszliśmy stamtąd, a idziemy tam, to znaczy, że jeszcze tam nie szliśmy.
A jak tędy nie szliśmy, to znaczy, że nie widzieliśmy tego drzewa.
Dobra, już nie mów w głowie, rozumiesz już teraz. Dużo tej cebuli wziąłeś?
Ze cztery główki, no.
To daj jedną, bo coś mi pali w żołądku. Trzy główki w zupełności wystarczą.
No niestety.
Gdzie? Gdzie?
Na wiedźmę to i jedna wystarczy.
No, od samego zapachu. Jak się na nią porządnie wysmarujemy, zbierze jej się na oczy.
Co za durne babsko.
No, durne, nie durne. Po prostu jak każda kobieta ma swój słaby punkt i tyle.
To może chodźmy.
No, idźmy. Szkoda czasu na rozkminki.
A co z tą pętlą czasu? Skąd będziemy wiedzieć, że w nią wpadliśmy?
Nawet jak w nią wpadniemy, to nie będziemy o tym wiedzieć.
Daleko jeszcze.
Już niedaleko.
Hop, hop! Hop, hop! Chłopaki! Chłopaki, gdzie wy jesteście? Chłopaki, nie róbcie sobie żartów, no! Chłopaki!
Co się tak drzesz?
Tu jesteśmy!
No.
Ło, już myślałem, że gdzieś poszliście. Słuchajcie.
No.
Czy jesteście pewni, że idziemy właściwą drogą? Czy na pewno mamy iść tam?
No, skoro przyszliśmy stąd, to chyba mamy iść tam.
No, zwłaszcza, że nie ma innej drogi.
Nie ma, nie ma.
Bo nie ma innej drogi. Ale spójrzcie na to drzewo.
To drzewo.
Czy nie wydaje wam się, że już tędy przechodziliśmy?
Pierwszy raz widzę takie drzewo.
Ja też takie drzewo pierwszy raz.
Jesteście pewni?
Tak, no nie, nie.
A nie, tak.
A, więc nie jesteście pewni.
No, bracie mój drogi, czy tobie już strach przed spotkaniem mieć zamówić w głowie? Czy może ta cebula, którą jeszcze w kieszeni zawsze ci oczy?
O!
No rozejrzyj się, spójrz dookoła. W tym lesie jest milion drzew i to.
Z milion to mało powiedziane.
No, to normalne więc, że wydaje ci się, że już, że już takie drzewo widziałeś. Jak myślisz? Dlaczego ten las nazywa się lasem Fata Morgana?
Nazywa się... No właśnie.
Eee, bo cały czas wydaje nam się, że widzimy coś, co już widzieliśmy.
Brawo, brawo, brawo!
Brawo, kolega wrócił z dalekiej podróży.
No tak właśnie. Dlatego wydaje ci się, że już takie drzewo widziałeś, a tego drzewa nie mogłeś widzieć wcześniej, bo skoro przyszliśmy stamtąd, a idziemy tam, to znaczy, że żeśmy nie szli.
A jak tędy nie szliśmy, nie widzieliśmy tego drzewa.
Dobra, już wiem, o czym powiem, rozumiesz teraz?
No. No, i tak nie rozumiem.
Dużo tej cebuli widziałem.
No to jeszcze nie głupi.
No daj, to coś powiedział. Czy głupi w zupełności. Czekaj, no daj drzewo.
Dobra, przeczytajmy. Nawieźmy to jedno wystarczy.
No, od samego zapachu, jak się nią porządnie wysmarujemy, zmniejszy się.
A co za durne babsko.
No, durne, nie durne, po prostu jak każda kobieta ma swój słaby punkt i tyle.
Teoretycznie. Chodźmy, chodźmy.
Szkoda czasu na rozmowę.
A co z tą pętlą czasu? Skąd będziemy wiedzieć, że w nią wpadliśmy?
Nawet jak w nią wpadniemy, to nie będziemy o tym wiedzieć.
A. Daleko jeszcze? Daleko, daleko. Jakaś